Siemandero, to znowu ja, wasz ulubiony youtuber. Zaczynamy kolejny odcinek z Forzy Horizon dwa. Była mała przerwa, lecimy dalej z koksem. Zapraszam do zostawienia lajka, subskrypcji, jak ktoś jeszcze nie ma u mnie na kanale. Oczywiście mile widziany komentarz. A ja przechodzę do odcinka, w którym sobie, zobaczcie, odkryjemy kolejne zapomniane auto. Eee, no trochę się go naszukamy pewnie, bo nie mam zielonego pojęcia, gdzie on może być. Podejrzewam, że gdzieś może być gdzieś tu, może tu. No zaczniemy sobie poszukiwania, tak jakby objeżdżając tutaj w lewą stronę. Eee, i zobaczymy. Jedziemy Mercedesem z ostatniego odcinka, w którym się ścigałem. Myślę, że może się sprawdzi. Kurka wodna, te lasy tutaj po lewo. Ja myślałem, że one będą, że one będą jakimś zamkniętym terenem, a tu chyba będę mógł wjechać w te lasy wszędzie, nie?
Jesteś u celu.
A nie, jest mur. Dobrze, o, jakie szczęście. Dobra, jest git. Bo ja mówię, kurczę, takie ogromne obszary będę miał do przeszukiwania. No dobra, tutaj idzie mur, więc tak jakby tam się nie dostaniemy. Żeby nie było, że znajdziemy znowu garaż w, w pierwszej minucie filmu. Ja oczywiście nie ustawiam sobie tych odcinków, jakiegoś scenariusza i tak dalej, tylko jedziemy na gorąco, widzicie to co ja, nagrywa się zawsze od początku do końca. Znajdę w minutę, to znajdę w minutę. Nieraz się, kurczę, okazuje, że szukamy i z pół godziny, nie? Dobra, no tutaj mamy... Tutaj troszeczkę ucieka ten murek na lewo. Tutaj takie podejrzane te piachy, tutaj takie dróżki wydeptane. Może gdzieś tu się skrywa ten garaż. Czekajcie, co tutaj jest? O, tablica! Dobra, przyda się tablica. O, a widzicie, tutaj mamy takie wyjeżdżone dróżki. One przeważnie gdzieś zawsze prowadzą. Mniej więcej tak było w F H cztery czy w F H pięć. Tutaj myślę, że się to aż tak nie przekłada, chociaż widzicie, no poprowadziła nas jakby do tablicy. Zaczyna padać deszcz. No dobra, tutaj to nawet nie musimy podjeżdżać, bo jest pusto. Ale no już zatoczymy sobie tutaj okrąg cały. Standardowo. Jeszcze jedną tablicę sobie zbierzemy, która się tu kryje na tyłach chaty.
Tutaj przypadkiem nie ma garażu, no nie ma. Tu mamy kolejny taki mur, za który się nie przebijemy. Granica jeszcze tego okręgu tutaj... Nie, ale no tutaj to już nic nie będzie. Dobra, zobaczmy, co tutaj mamy za mur. Więc jedziemy sobie wzdłuż tego muru. I dalej sobie zataczamy pętlę. O, ale tu jest mur, ale za murem możemy dalej sobie wjechać. O kurczaki. No to ta chata może być wszędzie. Chata, garaż. Opuszczona szopa. No odcinków trochę nie było z Forzy Horizon dwa, z racji tego, że no miałem ten dostęp wcześniejszy do J D M Rise of the Scorpion, jeżeli ktoś jest zainteresowany tą grą, polskiego wykonawcy, polska ekipa tworzy tą grę, więc no zapraszam do mnie na kanał, zobaczycie sobie przejście całego prologu i dodatkowo jakieś tam różne inne filmiki. Dobra, jedziemy sobie tą piaskową tutaj dróżką. Możliwe, że ona gdzieś nas tutaj zaprowadzi. Oczywiście przy okazji się będziemy rozglądać, żeby czegoś nie ominąć. Ja pierdykam, no masakra, nie? Zawsze jest później problem. Ona niby nas prowadzi tutaj dookoła tego okręgu. Ale wiecie co, no to ona tutaj idzie w prawo, ja jeszcze tutaj sobie pojadę. Gdzieś może między tymi drzewami coś się tu będzie chowało. No i dobra, dojeżdżamy do miejsca, gdzie zaczęliśmy nasze poszukiwania, więc zaraz będziemy ciąć poprzek w lewo i w prawo i szukać dalej tego garażu. Jego dobrze, że się ciemno zrobiło. No dobra, no dojechaliśmy do drogi, gdzie jakby zaczęliśmy poszukiwania, więc teraz lećmy sobie po prostu tutaj wzdłuż drogi. W ogóle fajnie by było, jakby się okazało, że w ogóle ten garaż nie jest schowany, tylko gdzieś stoi sobie przy głównej drodze. Też by takie było, e, taki psikus pod, podchwytliwe, że każdy na pewno by właśnie tak jak ja szperał gdzieś w jakichś zakamarkach, a garaż perfidnie sobie stoi gdzieś wzdłuż drogi.
To jest lipa, że się zrobiło ciemno. Na razie sobie przetniemy tutaj tą drogą, w lewo i w prawo się rozglądając. Oj, kurczaki. No będzie ciężko tutaj znaleźć. Dobra, obieramy kurs na lewo. Tniemy teraz tutaj w poprzek. Co to za czerwone światło? Ja pierdykam. Zniknęło. No, ciekawe, ciekawe. Dobra, no tędy chyba jechaliśmy. Znowu wrócimy do punktu wyjścia. Ale pojawiła się tam tablica, więc ją od razu też sobie zbiorę. No, ciekawostki, kurczę, takie, co? Ciężko jest znaleźć, nie jest taki hop siup. To jest łód szczęścia tylko, że się uda znaleźć od razu. Dobra, jedziemy sobie tą piaskową drogą. Ciekawe, gdzie ona nas zaprowadzi. Teraz sprawdzamy teren po prawej stronie. A jak nas zaprowadzi pod garaż, to będzie luksusowo. O, kolejna tablica. Zobaczcie, w jednym okręgu ile tablic mieliśmy. No i tutaj też jest takie odbicie, ale nie ma. Jedziemy z powrotem tutaj na tą dróżkę. No nie gadajcie, ale zrobili przy chacie normalnie, no tak jak mówiłem.
Uwielbiam, kiedy dzwonisz. Masz dla mnie same perełki. Pasmo sukcesów, stary.
Co to będzie? Zdążyłem zrobić ten zrzut ekranu, czy kurde jak się ciemne zrobiło?
Proszę bardzo. Moja stary, to jest... To Lamborghini Miura. Boże, jeden z najpiękniejszych samochodów, jakie kiedykolwiek wyprodukowano, a stoi tu porzucony o rany.
Lamborghini Miura, no.
Tak czy siak, słodkie znalezisko. Marzę, żeby mu zajrzeć pod maskę.
O kurde, zobaczcie moje klosze, jak rozbite. Ej, zarobiście.
Tak, zadzwonię, jak go odpicuję i przygotuję do jazdy.
No dobra, to kolejne auto do kolekcji. Bardzo fajnie, mamy Lamborghini Miura. Ja teraz udam się na ten przystanek Horizon, tylko zawrócę i sobie pojadę jeszcze po tą tablicę. Więc tędy pojedziemy sobie okrężną drogą. No i w następnym odcinku widzimy się już na kolejnych mistrzostwach, które trzeba ograć, żeby odkryć kolejne, jakby drugie zakończenie gry. Czyli nie wiem, jakiś drugi Goliat to będzie, e, czy nie wiem, co tam będzie mnie czekać.
Zawróć, gdy będzie to możliwe.
No i chyba jakaś cutscenka, nie? Nie wiem. Także lecimy tu po tablicę.
Ponowne obliczanie trasy.
Drzewo, drzewo, drzewo. Ale jaja, kurde, nie widziałem. Ej, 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 jest, jest przesmyk. Ale te murki poustawiali, których się nie da rozwalić. Gdzie jest ta tablica? Ona się cały czas oddala ode mnie chyba.
Zawróć, gdy będzie to możliwe.
No i dobra. Kolejna do kolekcji. Lecimy.
Za czterysta metrów skręć w prawo. Za dwieście metrów skręć w prawo. Skręć w prawo.
Tak jeżdżą chłopaki z Chicago. To my sobie tutaj wybierzemy. Ile ja już mam tych punktów? A, dopiero pierwszy punkcik. Dobra, czyli ostatnio musieliśmy wykupować. No dobra, czyli jeszcze daleko. Aż coś wykupimy.
Jesteś u celu.
Okej. cztery na dwadzieścia osiem, cztery na dwadzieścia osiem, więc może... No poczekajcie, bo my jesteśmy... My jesteśmy przez Castelletto i teraz tak, najbliżej byśmy mieli do San Giovanni, ee, Nicea, jeżeli już. San Giovanni by najbardziej pasowało chyba, nie? Tak, tak najlepiej by było. Sisteron to mamy najdalej oddalony. Nicea jeszcze lepiej. Sisteron. Eee, Nicea, San Martino, San Giovanni, no to akurat kurczę, dobra, no to trzeba lecieć gdzieś tutaj dalej.
Nasz mistrz przemówił, więc ruszamy do Sisteron. To będzie długa przejażdżka. Rozkoszujcie się jazdą, podziwiajcie widoki, pozwiedzajcie trochę.
Pozwiedzajcie trochę. Dobra, to będziemy zwiedzać trochę. I Konik Rally jeden trzy cztery, tu mamy offroadowe dwa na trzy. Może sobie zróbmy coś, czego nie mamy jeszcze zrobione, na przykład Traktoisy. Modern Muscle. Classic Muscle, Modern Muscle. Może Modern Muscle, Horizon G T, może to. Mam jakieś auta w garażu. Super G T i G T Championship. Zobaczmy sobie Super G T. Proszę bardzo, mamy Alfa Romeo. Nie wiem, nie jeździliśmy chyba nią, nie? Tym Mercedesem, no to jeździliśmy. To ja sobie wezmę Alfę. Mamy ją w klasie S jeden osiemset jeden, czyli jednym punktem w, kla-, w klasę S jeden wyszła. No i mamy kawał drogi przed sobą. Także jeszcze sobie pojedziemy w tym odcineczku. Pozwiedzamy. Zrobimy sobie wycieczkę, a w następnym dokończymy sobie mistrzostwo.
Chłopaki, jesteśmy gotowi? Pierwszy przystanek robimy dzisiaj w starożytnym mieście Sisteron. To będzie długa przejażdżka, ale po to tutaj jesteśmy, prawda?
No raczej. Ej, nawet fajnie się prowadzi ta Alfa. Zobaczymy zaraz przy dohamowaniu albo jakimś skręcie.
Za czterysta metrów skręć w lewo.
Ale tak czuję, że ona w miarę klei.
Skręć w lewo.
Spoczko, spoczko. Nawet, nawet, nawet i nawet dźwięk jest spoko. Mamy trzynaście kilometrów na dojechanie. Na dojechanie. dziesięć minut na dojechanie, trzynaście kilometrów do przejechania. Czyli już wiecie, co będzie w następnym odcinku. Będziemy upalać Alfę Romeo. No, powoli się napędza. Dobije do trzystu? E, dwieście dziewięćdziesiąt jeden. pięć. Co ty gadasz? Trzy paki. O, ale między filarami. Dobra, byłoby trzy paki. Ale przycelowałem. No patrzyłem na licznik. No nie pykło. Ale zobaczcie, że powyżej dwustu dziewięćdziesięciu, trzysta, dwustu dziewięćdziesięciu ona nagle zaczęła się jeszcze jakby napędzać. Nagle zaczęła przyspieszać. Ale jaja. Ty no, dobry wóz.
Uuu, zjechał mi troszeczkę. Ajajajajaj. Punkciki poszły się.
Ponowne obliczanie trasy.
Mariola, jak ponowne obliczanie trasy, jak jadę trasą, którą sama żeś wyznaczyła? Mogłem jechać autostradą w sumie dalej. <gasps> Uuu, wow, a co ją tak... O, dobra, już wiem, że kurde, niby fajnie się prowadzi, ale jak już złapiemy boka, no to już z boka się tak łatwo nie wychodzi.
Zjedź z ronda pierwszym zjazdem.
Ale powiem wam, że się przyjemnie jechało tą Alfą. Szybka akcja. Te czternaście kilometrów przelecieliśmy bardzo szybko, bardzo fajnie.
Za sto metrów skręć w prawo.
Autostradą raz, dwa, trzy.
Za sto metrów skręć w prawo.
Uuu, no ma takie nieprzewidywanie. Nieprzewidywalne uślizgi. Dobra, teraz to ja specjalnie to zrobiłem. No i dobra, to by było na tyle. Mam nadzieję, że się podobało. Widzimy się w następnym odcinku. Strzałeczka. Do następnego, cześć.